Ten wykres obrazuje. Zielona linia przedstawia cenę złota w lirach tureckich, a pomarańczowa w dolarach amerykańskich. Także jest to ogromna różnica. Na koniec mojej prezentacji chciałbym zaprosić wszystkich zainteresowanych do zapoznania się z zapowiedzią naszej książki, którą napisałem razem z moim wspólnikiem Łukaszem Witta. Tytuł książki to Złoto, banki, inflacja. Przewodnik po inwestowaniu w kruszce. Stworzyliśmy taką pozycję, bo dostrzegliśmy podczas naszej pracy z klientami ogromną potrzebę, żeby przekazać tego typu wiedzę. Właśnie pierwsza część książki jest poświęcona systemowi monetarnemu i roli złota w nim, a druga skupia się już typowo na inwestowaniu w metale szlachetne. Szczegółowo zostały omówione złoto, srebro i platyna, nie tylko w formie fizycznej. I przedstawiamy tam również wiele praktycznych porad, takich już, które dotyczą kupowania metalu fizycznego. Także jeżeli kogoś interesuje ta pozycja, zapraszamy na naszą stronę www.książkaszlachetneinwestycje.pl, na której już niedługo odbędzie się przedsprzedaż i jest tam również więcej informacji na temat tej książki. Dziękuję za uwagę.
To super, cześć.
Dziękujemy panu Mateuszowi. Ciekawa prelekcja. Myślę, że każdy z nas coś wyciągnie dla siebie. A teraz przed nami kolejna dawka informacji, wiedzy, którą przekaże nam pani Patrycja Oryl, specjalistka do spraw marketingu i public relation.
Uchyli nam rąbka tajemnicy związanej z produkcją monet, bo przecież dobrze wiedzieć, ile pracy trzeba włożyć, byśmy później mogli podziwiać te małe dzieła sztuki.
Zapraszamy na scenę pani Patrycjo. Brawa, brawa, głośniej.
Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi, że mogę tutaj być. I przyznam szczerze, że mam lekką tremę, bo pierwszy raz występuję przed tak dużą i specjalistyczną publicznością. Dziękuję bardzo. Dzisiaj opowiem Państwu o tym, jak produkuje się monety Mennicy Gdańskiej. Tak naprawdę no to etapów jest kilka i my pracujemy nad monetami od pomysłu aż po wykończenia i dodatki, ich finalny efekt.
Jak słychać w ogóle?
Mogę prosić o następny slajd. I tak, pomysł na monetę zawsze leży po naszej stronie.
I tak, najpierw tak naprawdę w naszej firmie jest burza mózgów, co na monecie przedstawić, jaką scenę, jaki wizerunek, jak to przedstawić szczegółowo, żeby zainteresować też potencjalnych klientów.
Tak, w Łodzi.
My szukamy tematów, które mają właśnie potencjał.
Cześć, Łukasz.
Szukamy tematów, które mają potencjał i szukamy takich serii, które są niszowe, ale nie tylko, bo na przykład mamy taką serię, która się nazywa Bestie Słowiańskie i tutaj mamy duże pole do popisu, jeżeli chodzi o działanie z wizerunkiem tych postaci, no ponieważ tak naprawdę no, możemy tutaj z wyobraźnią sobie trochę popłynąć.
Tak, w Łodzi.
Jeśli chodzi też właśnie jeszcze o pomysły, no to warto też się tak zastanowić, jakimi tematami interesują się odbiorcy.
Tak, Łukasz, będę produkował swoje monety.
Warto też zwrócić uwagę na przykład na postacie, które się ludziom bardzo dobrze kojarzą, na przykład Harry Potter, Wiedźmin, ponieważ no, jako jedyna mennica na świecie mamy licencję udzieloną przez Andrzeja Sapkowskiego i możemy wydawać właśnie monety z wizerunkiem Wiedźmina. Tak samo właśnie mamy jako jedyna mennica na świecie licencję od Roberta Lewandowskiego i możemy właśnie z jego wizerunkiem wydawać monety kolekcjonerskie. Mamy też monety z Matrixem dzięki właśnie współpracy z gigantem filmowym Warner Bros., ale to właśnie za chwilę o tym. No tak naprawdę my musimy być takimi jasnowidzami, trochę wróżkami i przewidzieć, co zainteresuje kolekcjonerów. I następnym etapem jest projekt, jeśli chodzi właśnie o powstawanie monety. No i o ile nasze pomysły są nieograniczone, tak w przypadku projektu już tutaj musimy trochę zejść na ziemię, bo projektant musi zdecydować, jaki wizerunek, w jaki sposób zamieścić go na monecie, nie pominąć jakiejś ważnej kwestii, ważnej sceny. No i przy okazji zrobić to tak, żeby ten projekt był przejrzysty. Musi też właśnie przewidzieć to, w jaki sposób zachować wysokość na tym projekcie, wysokość monety, ponieważ no, monety Mennicy Gdańskiej charakteryzują się tym, że mają wysoki relief, czyli taką, można powiedzieć, wypukłą płaskorzeźbę, która sięga nawet 4 mm na rewersie i około 0,3 mm na awersie.
Musimy też właśnie pamiętać o tym, że no, moneta powstaje na metalu. Musimy to też przewidzieć, żeby to wszystko dobrze, dobrze wyszło i wyszło dokładnie. Tak, następny etap w projektowaniu monety to jest model 3D. No i tutaj właśnie z tych rysunków naszych utalentowanych graficzek powstaje projekt w specjalnych programach. Polega to na tym, że ten początkowo płaski projekt trzeba podwyższyć, bo właśnie jak już wspomniałam wcześniej, to monety kolekcjonerskie Mennicy Gdańskiej charakteryzują się wysokim reliefem. No i dzięki temu trójwymiarowemu modelowi możemy już zobaczyć prawdziwą głębię monety i jak właśnie taki relief będzie wyglądał w rzeczywistości. Następnie ArtCam, czyli już taki fizyczny projekt monety, trafia do mennicy, gdzie moneta jest wybijana. I zanim to nastąpi, to model 3D trzeba przenieść na specjalną elektrodę, gdzie grawer sprawdza, czy ten model jest właśnie idealnie odwzorowany. No i później właśnie stworzenie narzędzi, czyli ta elektroda, no to jest ona wykończona przez grawera, tak jak już tutaj wspomniałam wcześniej, niweluje doskonałości maszyny, które właśnie powstają podczas grawerowania. No i po zakończonej pracy ta elektroda trafia do dalszej obróbki, gdzie podczas procesu drążenia uzyskujemy stempel, w którym wybijane są monety. No i następne narzędzie to jest właśnie stempel. Stempel to jest obraz monety w negatywie. On musi się charakteryzować bardzo wysoką jakością i wytrzymałością na uderzenia. Jeśli chodzi właśnie o ten stempel jeszcze, no to zostaje on piaskowany i jest pokrywany warstwą utwardzającą, która zapobiega przyklejaniu się kruszcu do stempla podczas tłoczenia. No i warto też pamiętać o tym, że przy produkcji monety potrzebne są jeszcze krążki z czystego kruszcu. Je się podaje automatycznemu myciu i polerowaniu, które trwa nawet kilka godzin. Tak, to też wpływa na to, że właśnie usuwane są wszelkie tam swady i przebarwienia, które właśnie mogą wpłynąć na wartość gotowej monety. Tutaj właśnie jest opis tych narzędzi, to możemy już przejść dalej. No i następny etap to jest bicie monety. U nas w Mennicy Gdańskiej produkcji monet nie ma. Dla nas monety wybija Mennica Polska na przykład, albo też Mennica Litewska.
Co też jeszcze warto powiedzieć, no to zanim srebrny krążek zostanie potraktowany prasą, matrycę trzeba potraktować sprężonym powietrzem, żeby uniknąć zanieczyszczeń, no i tę matrycę czyści się za każdym razem. Tak, tutaj później jeszcze na zakończenie pokażę Państwu filmik, bo tutaj się właśnie on akurat nie załadował. Też bardzo istotne jest właśnie numerowanie monety. Tak, ważne jest numerowanie monety, to też gdzieś tam wpływa na jej wyjątkowość. I każdy może mieć swój właśnie egzemplarz. Też ostatnio właśnie odezwał się do nas klient, który zbiera monety o konkretnym numerze z każdej serii i właśnie pytał o numer serii, już nie pamiętam dokładnie jakiej, ale właśnie no, to też jest takie, wpływa na unikatowość kolekcji na pewno. I tak, tutaj właśnie mamy akurat przykłady wysokiego reliefu. Tutaj na tej dolnej monecie jest jeszcze taki specjalny właśnie dodatek, to jest ruchome śmigło na monecie kolekcjonerskiej Bitwa o Midway, którą można też zobaczyć tutaj u nas na naszym stoisku, do czego zapraszamy. I tak, jeśli chodzi o rodzaje stempla na monecie, a tu jeszcze jest właśnie, jeszcze jest też pokazany przykład wysokiego reliefu, to też właśnie no, tak obrazuje, no jaką to głębię przedstawia właśnie na monecie. No i jeśli chodzi o rodzaje stempla, no to moneta jak schodzi z taśmy produkcyjnej, jest ze stemplem lustrzanym, który na przykład dla nas, dla marketingu jest dosyć problematyczny, jeśli chodzi o fotografowanie. Zdecydowanie lepiej moneta właśnie kolekcjonerska wygląda, jak jest pokrywana oksydą. To się odbywa znaczy mechanicznie, ale już przetarcie jest ręczne, co też właśnie wpływa na taką trójwymiarowość tej monety, na jej unikatowość i głębię. No i to właśnie wygląda w ten sposób. Tutaj jest moneta przecierana. No i ostatnim tutaj takim etapem jest wykończenie monety. I to jest właśnie jeden z ciekawszych etapów w produkcji, ponieważ no tutaj są dodawane właśnie różne dodatki. Na przykład na monetach z wizerunkiem Roberta Lewandowskiego są wstawki 3D. Gdzieś tam na niektórych monetach są właśnie wstawki w postaci selektywnego złocenia. Tutaj na tych monetach z serii Wiedźmin widać właśnie taki zielony puchar, on jest zrobiony ze szkła, a w środku są drobinki złota.
No te właśnie elementy są bardzo różnorodne, są też właśnie wstawki porcelanowe, są też meteoryty, druk UV, no to już jest standard. Tak, poproszę o następny slajd. No i tutaj właśnie są te przykłady dodatków. To jest to ruchome śmigło, o którym już wspomniałam. Selektywne złocenie na monecie Jazon i Chiron. Tak to właśnie wygląda. Tutaj też właśnie jest druk UV i żywica na właśnie monecie z serii Bestii Słowiańskiej na domowiku. Ta żywica naprawdę robi świetne wrażenie, ponieważ pod każdym tutaj światłem ona ma inny kolor. Czasami jest właśnie on fioletowy, czasami widać, że jest taki niebieski, ma takie drobinki brokatu, no wygląda to naprawdę, naprawdę pięknie. Tutaj też właśnie są jeszcze przykłady dodatków. Tutaj, tak jak właśnie już wcześniej też wspomniałam o tym pucharze ze szkła z drobinkami złota. No też tutaj jest właśnie słońce, które, znaczy kamień, który imituje słońce na monecie. Na właśnie mieczu przeznaczenia z serii Wiedźmin. Tutaj właśnie mamy selektywne wybłyszczenie na monecie Solaris z serii Stanisław Lem, Mistrz Fantastyki, ale też jest druk fluorescencyjny, który właśnie sprawia, że moneta świeci w ciemności. To też właśnie robi dobre wrażenie, ale też no, wpływa też na wartość monety. Tak, też mamy tę monetę tutaj ze sobą, także zapraszamy do obejrzenia. No i tutaj właśnie jest finalny efekt po wielu miesiącach wytężonych prac, już po prostu monety są właśnie umieszczone w drewnianych takich pudełkach. Mają też certyfikat potwierdzający ich autentyczność. Tak. No tutaj właśnie akurat mamy monetę z serii Talent z Robertem Lewandowskim. Monety kolekcjonerskie są właśnie bardzo dobrą inwestycją, ponieważ no, ich wartość często też w ciągu kilku miesięcy, czasami no, a w ciągu kilku lat to może wzrosnąć nawet o kilkaset procent i to jest naprawdę długoterminowa inwestycja. I tutaj właśnie jest pokazane, jak na przestrzeni lat wzrosła wartość monety z serii Wiedźmin. Ostatnie życzenie Kiedy była emisja, kosztowało, jego wartość tutaj wynosiła 1399 zł. Dzisiaj to już jest prawie 8000. Miecz przeznaczenia też tak jak tutaj wcześniej 1399, teraz to już jest 4499, prawie 1600 krew elfów, gdy była data emisji, teraz to jest prawie 3,5 tysiąca. Czas pogardy na początku prawie 1800 i teraz to już jest 3000 bez złotówki. Tutaj też właśnie ostatnie życzenie, a to akurat są monety złote. I tutaj właśnie początkowa cena to była 12 390 zł. Teraz to już jest prawie 16 tysięcy. Tutaj wzrost też jest przy monecie ostatnie życzenie 1/10 uncji. Na początku, gdy była data emisji, no to ona faktycznie kosztowała tutaj 1239 zł, teraz to już jest 3,5 tysiąca. Tutaj właśnie jeszcze jest moneta z serii Robert Lewandowski Droga do Marzeń. Tutaj też można zaobserwować wzrost. Kolejną monetą tutaj, która powstała we współpracy z Warner Brosem, to są Przyjaciele. I one akurat mają właśnie ten stempel lustrzany. Tutaj w centrum są właśnie cała szóstka przyjaciół, a ten stempel dookoła to jest właśnie stempel lustrzany na tej monecie. Też mamy monety z serii Matrix. Wyszła moneta srebrna i złota. Złota wyszła w dwóch wersjach wagowych. Jedna uncja i 1/10 uncji. Tutaj na tej monecie, gdzie jest cała trójka, jest Morfeusz, Neo i Trinity, to też jest właśnie druk UV na tym napisie Matrix i ta moneta też świeci w ciemności. Co też jest ciekawe, to na awersie monety zarówno srebrnej, jak i złotej jest ten kod taki kultowy właśnie z Matrixa. Kolejną monetą jest Mortal Kombat. To jest moneta, która ma nadruk UV i też świeci w ciemności. Ta błyskawica, która jest tutaj między tymi bohaterami, to właśnie ona ma ten nadruk UV. Druk fluorescencji, przepraszam bardzo. Ostatnio w sprzedaży też mamy właśnie monety Roberta Lewandowskiego. To jest najnowsza moneta z wizerunkiem Roberta Lewandowskiego, zwycięzca. Ona ma wstawkę 3D na tym medalu, a puchar ma selektywne złocenie. Też jest ciekawy bardzo awers tej monety, ponieważ no, on jest taki nietypowy. Też tutaj jest medal i też koszulka sportowa Roberta Lewandowskiego.
Tutaj też jest jeszcze złota moneta z wizerunkiem Roberta Lewandowskiego, też w dwóch wersjach wagowych. 1 uncja i 1/10 uncji. No i też w Mennicy Gdańskiej mamy monety 3D. Monety 3D to też są monety, mimo że właśnie dużo, dużo osób mówi, że nie, jak to może być moneta, skoro to jest właśnie taka statuetka, no ale to też jest legalny środek płatniczy, po prostu jest to właśnie moneta 3D no i ma nominał na spodzie właśnie tej, powiedzmy, statuetki. I tak, tutaj poproszę następny slajd. No, natomiast monety 3D nie są wcale takie łatwe do wykonania, ponieważ srebro 999 jest za mało plastyczne, dlatego tutaj za mało plastyczne i zbyt kruche, dlatego tutaj używa się próby srebra 925 z dodatkami. No tutaj też jest bardzo wymagany bardzo szczegółowy projekt. Bardzo dużo jest też poprawek przy takich monetach. Trzeba też wiernie oddać twarz postaci, co też nie jest łatwe, dlatego no tutaj też musimy się do tego bardzo, bardzo przyłożyć. No i też do tego jest potrzebne odpowiednie opakowanie, które zabezpiecza wystające elementy. I tutaj właśnie tak wygląda projektowanie. To jest akurat model 3D. Też takiej właśnie monety z Silk Punk z serii Punk Universe. I tak właśnie, no tu jest dosyć, to był dosyć taki problematyczny projekt, ale udany. Tutaj też właśnie mamy ten Silk Punk, jak to wygląda jako właśnie ta moneta 3D. No i też w Mennicy Gdańskiej są monety bulionowe. My wydaliśmy 3 monety bulionowe, to jest Wiedźmin, Rusałka i Cyberpunk w dwóch wersjach wagowych. To jest 1 uncja i 2 uncje. I one się tak naprawdę już wyprzedały. Monety bulionowe wychodzą w wersji proof zawsze, czyli ze stemplem lustrzanym. Tutaj musimy zdecydować, która część powinna pozostać matowa, a która powinna się błyszczeć. Monety bulionowe, wydaje się, że monety bulionowe tworzy się łatwiej, ale to nie jest prawda, ponieważ na monecie właśnie bulionowej widać każdą rysę, każde zanieczyszczenie.
No i dla kogo tutaj produkujemy monety bulionowe? To właściwie dla wszystkich, którzy są zainteresowani numizmatyką, dla kolekcjonerów, inwestorów i dla osób, które chcą zabezpieczyć swój kapitał na przyszłość. I dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy też na nasze media społecznościowe i na nasze stoisko. Tak, zapraszamy serdecznie. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy.
Brawo, brawo dla pani Patrycji. Dziękujemy bardzo za dawkę ciekawej wiedzy.
Kurwa, my jesteśmy w tym.
Teraz, drodzy Państwo, powitajmy na scenie pana Sebastiana Sułkowskiego, analityka biznesowego.